Siemanko widzowie, jesteśmy tutaj z widzem, który czekał sto dni na coaching. E, Filipek tutaj bardzo, bardzo starał się, żeby dostać coaching od, od Czekoladka. E, ja myślałem, że na midzie grasz w ogóle, wiesz?
Nie, nie.
E, przywitaj się z widzami.
Witam, witam wszystkich serdecznie.
Witam. No i witam, witam ciebie również. Dobra, Filipek, bo masz tutaj Caitlyn Morgana na bocie, więc według mnie powinien zacząć od góry, bo oni będą mieli raczej prio i do nich po prostu pafujesz, okej?
Zero. No.
No ten ward, ten ward troszeczkę nieprzemyślany, wydaje mi się.
Dobra.
Bo...
Ja mogę kurczaki zwardować w sumie.
No i mogłeś iść kurczaki jakoś zwardować, bo to ten ward to ci nic nie daje, nie zobaczysz gdzie, e, gdzie zacznie Briar nawet, więc to troszeczkę e, do dupska, ale, ale dam radę, no nie?
Jestem na tym coachingu sto pięćdziesiąt złotych do przodu. Bo coaching pewnie ze stówę i pięć dych jeszcze dostałem na nitro.
Jesteś to pierwszy... No... No do... <laughs> Cicho, cicho, wcale nie kup...
<laughs>
wcale ci nie kupiłem nitro. Zacznij od Raptoru według mnie, El... weź spinguj Elisę, żeby poszła sobie do góry.
Tak?
Tak, tak, tak. Tak, bo, bo ty nie, potrzeb... nie potrzebujesz Lisza, a wydaje mi się, że Eliska na... No, niech ona idzie na tego topa, <laughs> kuźwa. Bo, po, bo po co na tej... No weź, no drugi ping, żeby szło na, na tego. Dobra, idzie. Dobra, zaczniesz Raptory, później pójdziesz golemy, red i do dołu będziesz pafować, co nie?
Dobra.
Briar zaczyna od, od Raptorów albo od, od, od Blue Buffa, więc zaraz zobaczymy. I po prostu dasz e, tutaj informację swojej drużynie. No, no raczej od Blue, bo Illaoi tam e, się nie pojawia, więc możesz, możesz spingować, że zaczęła na Blue.
Nie, od Blue chyba zaczynam.
Pinga, rzuć po prostu żółtego. No, chyba, chyba wystarczy, mam nadzieję, że zrozumieją.
Nie, to są platyny, oni tak nie rozumieją, stary.
Dobra, zrozumieją. A, a powinien zatrzymać taką pasywkę, żeby wszystkie golemki zabić malutkie, ale, ale dobra. O, i nie powinieneś rzucać Q teraz na te malutkie, bo nie masz na reda. I będziesz dużo wolniej robić go. Tutaj nieefektywnie robisz dżunglę, Filipek. Musisz ewidentnie popatrzeć sobie, jak Jankos czy Inspired farmi dżunglę, kampy. Ale to wszystko do poprawy, prawda?
A mogę, a mogę Douglasa oglądać?
Możesz, możesz. Ale smadnij tego reda. Dobra, idź. I tutaj...
Drugi punkt Q czy B?
E, Q, Q, drugi punkt Q. Na pewno, bo, bo robimy tego, farmimy po prostu kampy. Raczej nie gankujemy. E, w ogóle chyba na bocie nie będziesz miał prio. Będziesz troszeczkę patrzeć na linię, zobacz, co się dzieje tam. Będziemy musieli wiedzieć, czy chcemy Skatla kontestować, czy nie. No tak to średnio wygląda troszkę. Możesz tak rzucić Q teraz, żeby bijesz wilka i na blue buffa sobie już tak jakby dasz? No, no, pra...
Oj, tylko że w wilka jej trafiłem.
no, no ale w blue buffa trafiłeś przynajmniej, nie? <laughs> Dobra, jeden za jeden.
No dobra, jeden za jeden na topie.
Prawdopodobnie pewnie Illaoi slashowała, tak? Morgana tutaj oznaczyła, nie, Ezreala błysk zaznaczyła. Więc może będziesz mógł podpinić jakiegoś ganka na bota, weź zobacz, co się dzieje.
Ale to...
No ale to muszę ten, nie mam Fira.
Nie, nie, nie ma, nie ma ganka, nie ma ganka, nie ma ganka, nie? Bo jakby byli low życie, to może byś tam poszedł na autoatak i zabił. Ale oni mają full życie, więc nawet nie ma co szukać.
A ja ta Caitlyn ma lowka, to nie. Ty smajtujemy to?
E, nie, nie, nie smajtuj. Zostaw, zostaw sobie na kraba, może spróbujemy zcheezować krabika. Jak, jak, nie wiem w sumie, jak Briar czy, szybko czyści kampy, ale zobacz może, jak jej tutaj nie ma, to możesz na hita go wziąć. No, tylko uważaj, bo już Lux powoli będzie schodziła, więc do góry przyciągnij tego kraba. Do góry, do góry, do góry. Dobra, lota, lota, lota. No, powinieneś być fajny, nic tu nie stanie się. Dobra, idź po prostu, zrób teraz... Co, ona dalej gonicie? Głupie troszkę.
Znaczy, bo ona ma to W śmieszne.
Nie, tutaj... O, no, może coś się pokminicie?
Ty, Morgana tu jest?
Ona bez ghosta jest. Uważaj, uważaj. Już, już, już schodzą wszyscy tutaj. No... No, tutaj jest...
Kurde.
Może to wyjdzie, może Heimer tutaj poczyści. Weź, ona nie ma dasha chyba, nie? Dobra, ma flasha.
Stridebreakera robimy, nie?
Tak, tak, tak. Idź, idź, idź teraz golem. Ogólnie teraz będziesz miał spoko Jungle Circle dalej, więc tutaj możesz zacząć teraz od golemów. Sk- Krab jest dostępny, ale nie wiem w sumie, czy, czy wolisz kraba, czy brać level trzy kampy po prostu w dżungli. Raczej ja bym wziął kampy. Tak.
No, chyba też bym wolał kampy wziąć.
Nie wydaje mi się, że tą Illaoi zabijecie, bo nie, w sumie nie mam pojęcia, czy Eliska ma damage. Może jak ją obiję, to będziesz mógł tam podejść. Nie wiem, pa patrz cały czas. Ty, no możesz po tych golemach tam podejść według mnie. Sfar sobie do końca.
Mogłem zesmajtować.
I zatrzymaj autoataczek. No i ładnie, dobra. No, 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 tu jest killek. Czerwony rzuć. Czur, czerwony, czerwony. Dobra, nie ma warda. Dobra. Ona szóstki jeszcze nie ma, więc powinniście ją zabić. Ojejku, jejku, jejku. No Q tutaj bardzo było kluczowe, żebyś trafił. Więc, ale raczej, raczej zabijesz chyba. Masz flesza jeszcze generalnie, jak coś. Ale do przodu jak już, dobra, wyszło. Dobra, idź dokończ dżunglę.
No.
Nie, nie, nie cofaj, nie cofaj. Idź, idź se z farm i po prostu to zrekolujesz. <laughs> Ojejku, młody. Pod, podkręciłeś trochę rogala tutaj.
Tak tak miało być. Czy jak ty zawsze mówisz, świruję, świruję pawiana, czy coś takiego?
Lucky. No, no, naświrujesz pawiana tutaj troszeczkę. <laughs> O.
Oj.
No, możesz oddać raptory. Oddaj po prostu i sfarm do kampy. Nie, to nie trafi cię. Sfarm do kampy na luzie. Chyba nawet krab jest dostępny. Spinguj, że ona tam jest w ogóle. Bo może to są ślepi ludzie, nie?
No tak.
Rzuć smite'a, no bo już miałeś dwie. No ten Heimer raczej nie padnie chyba od niej, jak weźmie na plecy, ma R-kę. Nie, grąpa, grąpa weź, grąpa, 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 tak, żeby tutaj...
Ty zobaczymy, dobra. Rampa. To ogólnie chyba chce, chcemy szósty level farmić, nie?
No...
Jak ten.
No tak, tak, szósty level i... Pamiętaj, że żeby stać na tym cieniu cały czas Nocturna. Bo... Bo on daje ci A D, nie wiem, czy wiesz.
<laughs> Nie wiedzia-, nie wiedziałeś?
Wiem. Ja wiedziałem, wiedziałem, to nie jest tak, że nie wiedziałem.
<laughs> Okej.
Teraz to zobaczyłem.
No ale tam walka na bocie, no i zobaczyć, ile życia mają.
No tak, kurde.
O, no coś tak. Zobacz, jak, jak nie ma warda, to może coś podkminisz. Czerwonka. Nie mają warda. Czekaj, może coś się będzie. O, no i jest killek. Dobra, Esa. O kurwa. Dobra, zabijesz. Ją też, ją też, ją też, Q masz zaraz. Ona nie ma, nie ma cooldownów. No i Esa. Dobra, e, nie bierz kampów. Nie, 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 nie zabieraj. Nie, cofnij po prostu, no.
Nie, nie zabieram. Pinka tylko zniszczę, nie?
E, nie, bo może Briar tu być już niedługo. Weź cofaj, cofaj.
A.
Bo ona mogę już zrobić górne kampy, może to jakoś pokminić rogala na dole zaraz.
Y, ładnie to wyszło, nie? O i Erka jeszcze, Kanon Expo.
No ładnie, ładnie, ładnie. No, no Stridebreakera lecimy. No.
Ja w ogóle widziałem coś, coś takiego, że ten, to czy to?
No, no damage, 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 damage na pewno. I pinka kup jeszcze jednego, no. No i znowu lecimy. Zobacz teraz, patrz, jak idziesz na kampy teraz, to zobacz, co się dzieje na mapie. Okej, na topie jest kill. Więc możesz nawet zeskipować te golemy i pójść na topa, dobić typa.
Mm. Nie, ogólnie widziałem, że na przykład Trypson czy coś to nie kupowali tego, tylko kupowali ten Kindle Gema.
Chociaż... Serio?
No?
A mi się wydaje, że to jest lepsze, bo na pewno, bo na pewno szybciej dżunglę się robi.
Że H P brali.
E, czy to będzie killek? Wydaje mi się, że to będzie killek. Morgany masz jeszcze, to, to raczej powinno wyjść.
Morgana.
No, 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 no. Ja bym wbijał. Dawaj, dawaj. Erka, Erka. No i... No jest. No i, do, i kamp od razu, i od razu kampy.
A nie, Heralda od razu?
Imo nie. Imo, imo walić Heralda, masz za dużo kamp do, do podniesienia. Jakbyś nie miał kamp w lesie tutaj, to, to spoko byłoby. Plus Herald na, na takim low elo to nie jest taki ważny jak na, jak na Challengerze, wydaje mi się. Tutaj raczej bym priorytetyzował to, że, e, że po prostu, żebyś ty był najsilniejszy. Pa, no bo teraz byśmy zaczęli Heralda, on, on padł na tym midzie? E, stój na tym cieniu. E, damage większy. No, e, byśmy zaczęli tego Heraldy, może nam przerwali, teraz byś stracił bardzo dużo czasu. Wydaje mi się, że dobrze zrobiliśmy. Ta, pewnie byś, byś, byś go...
A ogólnie to resetuje autoatak, nie?
E, co?
To, to, to ten, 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 ten do kręcenia to resetuje autoatak, nie?
A tego nie wiem. Kanceluję?
Właśnie zaraz zobaczymy.
A to dokręcenie, że jako item ci chodzi. A to ta, a to tak, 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 tak.
No, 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 no.
No to jest cancel to tak. No. Myślałem, że ci chodzi o Fira. Stój na tym cieniu, mordzia.
A co, nie stałem?
No nie stałeś znowu i tracisz trzydzieści A D chyba, czy nawet więcej. czterdzieści. No. To czterdzieści A D ci daje, prawie.
Teraz, teraz to pięćdziesiąt.
Dobra, do, dokończ kampy. No. Bo tam na bocie bez erki nie masz podjazdu raczej. No chyba że nam hitowali turet.
No już mam Stridebreakera w bazie dosyć szybko.
O, papa, zobacz, ile życia mają. Nie, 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 dokończ, dokończ sobie. Dokończ sobie, dokończ sobie. Re- Blue buffa sobie jeszcze weź. Blue buffa sobie weź.
Jakby Drake'a wybiec, jak ta, ten, ten padła.
No nie, bo ci przyjdzie Briar, ona, ma, ona może mieć już item, a ty nie masz, więc... Znaczy, no nie będzie miała, ale nie wydaje mi się, że to jest dobre. Na solo queue Drake'i nie są aż takie ważne. Na competitive są, nie? Dobra, recall, Stridebreaker i teraz, i teraz łupiesz wszystkich.
Dobra, nie ma co na tego krabika czekać. I tu jeszcze buty bym kupił.
No i buciki, no i ja bym poszedł teraz pod, pod Heralda.
Bo teraz wszystkie kampy jeszcze się respią, więc nie, nie ma co, coś co, co tutaj farmić.
Ty, ta, ta, ta Morgana chyba skryptuje, ona każde Q trafia.
No właśnie, ki- Kiuski ma dobre, ale grać nie potrafi.
Ja też nie, ale czegoś mam ciebie, nie? A w tej grze mercki robimy, nie?
No tak. E, czy także Ameryce? Chyba tak, chyba tak.
No to i to bym. Jeszcze Briar ma tam stunika.
Dobra, no, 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 noby na bocie troszkę.
Dobra.
No nie no, ale że tak Herald cię hituje, no to jest porażka troszkę.
A, bo to mogłem użyć Q, e, W, nie? I wtedy jeszcze atak speed dostał.
Po prostu, po, pro, po, po, prostu, po prostu się... No też może rzucić W, ale też po prostu, no dodżuje się te autoataki Heralda. No, no tak, no, znaczy no tego da się, patrz.
A to da się to dodżować?
No, nie wiedziałeś?
Aha, nie.
No grasz w dżungli, nie wiesz, że można Heralda zdodżować? No nie, no mordzia. Dobra. Weź sobie, zrób, rób, zrób, zobacz, zrób sobie raptory.
Jakby tak, tak.
Bo już powinien się na golemy na początku, ale dobra. E, może jakaś podymka będzie? Obserwuj, co tam się dzieje.
Ona wzięła smoka.
Musisz bardziej ruszać tą mapą, bo... Bo ja, ja nie wiem, co się dzieje. To... No, no, i tu możesz podkminić.
To jakby...
To Orianę, Orianę, fokus, no. No, nie musisz nadflashować, ładnie. No.
Co jest? Czemu ty...
No jest, uważaj na Briar tutaj. Raczej wygrywasz, raczej wygrywacie. Wygrywacie. Ty jesteś bardzo tanki teraz. No i łupiesz. No i zajebiście.
Ty! To, to dobrze wychodzi. Tylko sobie dubla robię.
Ja bym...
Ty, a tak...
No, zrób sobie do kampy.
A nie sheraldujemy mida?
Nie, no idź kampy rób. Możesz rzucić, ale idź kampy rób. Rzuć im Heralda i idź kampy rób, no. Dokończysz sobie po prostu tutaj trzy kampy i, i rekolujesz.
A drugi...
Co na drugi item?
A drugi item Strikebreakera robimy, a czy tego Black Cleavera? Czy
Mm, tutaj raczej Black Cleaver nie jest dobry, jak już to bym Shojina kupił. Bo Black Cleavera chcą kupować, jak przeciwnicy mają armor, nie? Ale masz trzech A P-ków w teamie, więc nikt nie będzie kupować tu armora.
Aha, dobra. Znaczy nie zdziwiłbym się, jakby kupywali, nie?
Znaczy, chcesz się budować dobrze, czy, czy, czy jak? No chcesz się dobrze budować, mordzia, no.
No dobrze, dobrze, no.
O, o, o zostaw tego kraba, już ten krab jest raczej martwy.
No to, to.
Bo tam przeciwnicy będą pierwsi. Merce spoko, no.
Też widziałem, że ten, yy, że Inspired w ogóle nie kupuje tego butów, bo mówił, że to się nie opłaca.
Na nokturnie?
Nie, ogólnie. Na Kha'Zixie czy coś powiedział, że buty nie dają obrażeń, nie kupuje.
Ale on też sobie tak popierdzieli czasem głupoty według mnie. Tutaj dobrze patrzysz na topa, na mida, zobacz bota również. Żeby wiedzieć po prostu, co się dzieje. Okej. spi możesz spingować, możesz spingować gdzieś na górę.
Nie no, ten top jest...
Ja bym spróbował bez erki go zabić. Bo to, bo to jest cymbał, tak.
Ta?
Zobacz po prostu, czy ma, ma warda w tribuszu. Ona nie umrze tu, ona nie umrze. Tak, jak Erkę zachowasz na Orianę, później to jest zajebiście, bo Orianna nie ma flesza. Podejdź i rzuć E, i później Q rzuć.
Ale tak. Aha.
No nie tak.
Nie tak?
No, powiem, no... Nie wiesz, jak działa Illaoi, nie? Nie to...
Nie.
No, dobra.
Oj, muszę to...
Powinieneś po prostu rzucić W na to, jak ona bierze klona w ciebie.
A.
<laughs> Sorry, mogę ci powiedzieć może. Bo jak ona nie, jak ona nie, jak ona nie trafi w klona w ciebie, to ona ci dużo mniej robi damage'a.
No my bad, my bad. To jest takim coachingiem, to chyba do mastera nawet dojdę.
No doszedłbyś, doszedłbyś. Dobra, chodź, tym razem zerkujesz tam Ilaloi, bo się znów wylejesz. <laughs> Możesz chodzić, możesz chodzić, możesz chodzić, możesz chodzić.
O, no i...
Tak, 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 tylko pamiętaj, żeby W rzucić. W? No nie rzuciłeś dobrze.
No, rzuciłem, ale to... Ale to nie zadziałało, przecież rzuciłem, ale to nie zadziałało.
No nie, no się wylałeś. Uważaj! Uważaj! Dobra, uważaj! Dobra, wracaj do farmienia. Uważaj, kuźwa!
Oj!
No nie! Dobra, nie idziemy na topa, nie wiesz, jak Illaoi działa.
Nie.
<laughs> O Boże.
Ale się wylałem.
O nie. Jeszcze Heimer teraz pada.
Do- Dobra, bez... Bez podświrowania nie ma, nie ma gierki. Bez, bez żadnego, bez żadnej wtopy.
Dobrze, do, pod, pod kątem, tak to było?
Tak, tak, dokładnie. To, to wytniesz.
O, Shiban. Ej, jaki on ma nick na ten? Ale ma nickname głupi. Ta Caitlyn.
No.
<laughs>
Ej, ta Briar dużo bije. To, to, to nie było siedem razy nerfione?
No bije, bije, no bo się, no bo się nafidowała już. This Morgana, my god. No no co, tutaj raczej szósty level, znaczy tfu, po prostu czekasz na Erkę, raczej to nic nie, nie zrobisz.
No nie no, kampy mi stoją w tym, w dolnym lesie.
No, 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 farm, farm, farm. Wiesz, ja upgrade niego Smite'a też. W sumie nie wiem, co daje upgrade tego czerwonego. Co daje?
No, że ci ten, że ci, no, że tak podpalasz i jak zadasz obrażenia i spowalniasz.
A, okej. Wiem, że... No w sumie nie wiedziałem, wiem, że niebieski tylko ten. Eee, no, no, no.
Movement speeda daje, nie? Przy, przy krzaku.
No, no, no to jest właśnie najlepsze po prostu zupgrade'ować tego niebieskiego, to jest zapierdalasz jak Mbappé.
Na Hecarimie jest fajny. Na Hecarimie useless trochę.
No też, też, też. Dobra, według mnie, ja, zaraz możemy tu podejść pod bota według mnie. Po krabie. O nie, on znowu wychodzi.
Aha.
O, to jest bait na awka, stary. Ej, on, nie, on, no przecież jest. Dobra, po krabie masz upgrade tego smite'a, mam nadzieję, że to jest ważne. Chociaż nie, nie, no pewnie troszkę ci daje damage'a, nie? Więcej.
No, co, troszeczkę. Może nie jakoś dużo, ale, ale coś tam daje.
Ra...
A zaraz, a zaraz przeczytamy, ile daje, nie?
No. No, nie, nie ma czasu na takie rzeczy.
cztery procent max health'a, a tu jest jakiś for.
Weź tego... R K, R K na Orianę może zaraz, weź patrz. O, uważaj, Brian.
Oj, tu jest Briar.
No, nasz pierwszy botlane tutaj. Ja...
A ty w ogóle to jest ten.
Czy, czy tego Drake'a zaczynać? No, spinguj Heimerowi, żeby przyszedł. Bo on stoi A F K. Mm, tutaj może być słabo to wyglądać, weź uważaj. O Jezu, no cofaj, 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 tragedia.
Oj.
Nie, cofka.
Tak.
Może, imo cofka, imo cofka. Oddaj to.
Ta? Ty, bo tu tej, tej Briar tu nie ma, nie?
No, no nie no. No jak nie? On...
Albo dobra. Dobra, uciekamy.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Dobra, to jest luz walka, nie?
Nie, nie słuchamy się tych coli, ni więcej Morgany, tragedia. O, mogą ci przerwać, mogą ci przerwać tutaj.
A ta Morgana ma jeden sześć, no dobra.
To Lux tam szła.
Dobra, Kindle Gem czy ten, czy Kill Off?
Kill off, kill off.
Heal off i, i szuka erki na mida. Nie wiem w sumie czy ma...
Nie zdążyłem pinka kupić. Kurczę.
Dobra, nic się nie stało. Dobra, zobacz midbot.
No z tym.
Zobacz midbot. Okej, ona ma całe życie, ona może hitować turę. Jak będzie hitować turę, to... Okej, cofa. No, do góry jesteś, oni robią Heralda chyba.
No możliwe.
Czekaj. Pa, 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 masz, jesteś w range'u, jesteś w range'u. Erkuj, erkuj. No. Ładnie.
Ty, takie proste, takie prosty jest Nocturne? Że se klika mareczkę i one-shotuje?
No tak, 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 tak. Pod Heralda teraz coś gra, gdzie ty idziesz? Zobacz topa. Ja nie, ja nie wiem, ile Illaoi ma życia, stary, ja muszę wiedzieć. Całe życie, okej, ale Elise ma zero, no to... No to trochę chuja ten Herald, stary, tak szczerze. Po prostu zrób, zrób kampy z tej... O?
Uj. Nie no, dobra, nic.
Nie, tutaj musicie oddać, musicie oddać tego Heralda.
No bo jeszcze Eliska nie ma życia. Ej, nie wiem, co ta Eliska robi, nie?
Tak, tak. Za, ma za mało mi info, tak jakby z mapy zbierasz. Że bardzo ciężko zrobić taką dobrą decyzję, bo, bo ty nie wiesz, co się dzieje na mapie.
No to to, to. Może zaraz przydałoby się na bota podejść, bo do tego Ezreala jest shutdown?
No to ta, ale ty bez erki tam nic nie zrobisz.
To za trzydzieści sekund. Oho. Ej, ta Caitlyn troluje, nie?
No troluję. Ej, zobacz tą Eliskę, ej, zobacz tą Eliskę, zobacz Eliskę, zobacz Eliskę, patrz, patrz, patrz.
Ciężko będzie tę grę wygrać. No, widzę, widzę tutaj Herolda ten.
Biją się. No i jebać Herolda, no zabij Eli- Illaoi pierw. On many nie ma, many nie ma, many nie ma, many nie ma. No, many nie ma, many nie ma.
Jest, nie, nie mam, nie mam refleksu.
Ale ona many nie ma.
Dobra, już uciekła. A ta, to ta robi Herolda, ja bym ją tutaj.
No dobra, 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 masz erkę za pięć. Many nie ma Illaoi, wygrywacie tę walkę. No erkuj.
No, please,
Erkuj, erkuj Orianę, Orianę! Lecisz. No. Do końca. Dobra.
to tu się...
Nic się nie stało.
Gdzie ja, dost, gdzie ja, gdzie ja miałem follow-up?
Nie wiem, nie miałeś może. Nic się nie stało.
Ty, ta Morgana coś, coś zagrała, czekaj.
Dobra, daj nie.
Powiemy.
No, Spear of Shojin dobry będzie item później comeback będzie może, będzie Oro.
Dobra.
Gł głupi tutaj lanerzy są.
Dobra, jednak. To, ty, złożyli tego armora jednak.
Cze, to jest normal czy to jest ranked?
To jest ranked.
Na pewno to jest ranked?
Na sto procent.
Ja widzę, ja, ja widzę Caitlyn z Youmuu, Eliskę z, z Heartsteelem. Ja pierdolę, co to jest?
Ale, ale to są platyny, stary.
No tak, a platyna za, moje, za, platyna za moich czasów to, to coś znaczyła, wiesz?
No a teraz właśnie Emeralda wprowadzili i to jest jak gold z tamtego sezonu.
Aha, to takie jaja. W? No nie, no mordzia! Dobra, zabijecie jak został, dobra.
No.
Or...
No.
Może przeżyjesz? Dobra, nice.
Przeżyłem. A to bym to jeszcze jeszcze.
No. No, może zrobisz się, no.
Dobra, żeby autoataczek zdodżować i smajcik.
Dobra, jest. Dobra, recall po Spear of Shojin. Cofnij, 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 cofnij. Dobra, zapo zapomniałem, że teraz ten Emerald jest i Platyna to jest gold.
Aha.
<laughs> Dobra, włócznia tutaj, Shojin. Tą Briar możesz łupnąć, pa. Według mnie wygrywasz jeden na jeden, czy nie?
No ma kolektora i tego.
No to, ale jesteś nokturnem. Dobra, dobra.
A to jest, to ona jest...
Dawaj, dawaj, dawaj ją, dawaj.
O, trafiłem, trafiłem, trafiłem.
No. No. No i łupanka. Łupanka. Łupanka.
Ale to się dużo leczy. Nie no, mogłem odejść.
O kurwa, zabił cię. No mogłeś odejść, daj się zcharge'ować całe W.
Nie, mogłem odejść od tego. Nie, to było useless, my bad mechaniczne w sumie.
No.
Caitlyn zabiła, co jest?
Mechaniki do poprawy tutaj, Filipek, troszkę.
To ja bym teraz normalnie G A zbudował, nie?
No, armor ci się przyda teraz, nie? No, przegraliśmy też, bo nie mamy żadnego armora. No tą broń.
Albo D F D S-a sobie zbuduję.
No, czy Devdance to nie wiem.
Chociaż nie no, w sumie nie mają dwu-, nie no dobra, trzy H P mają. Ty, coś tak Caitlyn zaczyna robić. Chyba starszy brat przyszedł ten na komputer.
<laughs> Możliwe. No jest, comeback. Comeback is real.
A to takie młodzieżowe słowo roku, to, a nie to realnie real.
Pa, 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 erkuj. O, Shiba.
Hmm. Nie zdążyłem.
Nic się nie stało, nic się nie stało. W.
Nie no, refleksu nie ma, za, za, nie ma w ogóle refleksu, stary.
<laughs> No to musisz tutaj więcej robić ćwiczeń chyba. A jak, bo cognitive training to się nazywa.
Musi się bardziej skupić?
Dragon to...
Dobra, nie, nie robiłbym tego.
Dawaj, rób!
Bo... Ale tu nie ma mojej drużynki.
Rób, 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 rób. No Q rzuć, no rób to!
Najpierw tego powiem. No ale ten, no wizję muszę. Tu jest jeszcze z...
Dobra, cofaj, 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 cofaj.
Dobra.
Dobra, rób golemy, znaczy grompa.
Dobra, jak myślisz, to jest jeszcze winable?
No jest, oczywiście, to są noby. Tylko musisz lepiej grać mechanicznie.
U mnie czy w enemy?
Znaczy ta Illaoi to... Nie no, kurwa, będzie ciężko, bo ta Elise jest totalnym gównem. I Illaoi smurfuje. Nafidowałeś ją.
Nie, ona po prostu... Ona po prostu dwadzieścia cztery na siedem topa puszowała, stary.
No tak, jej nie sponiszowałeś. Uważaj.
To jest rolek?
Możesz go upnąć, up, upniesz go, albo nie? Powinien sierkę też klikać, tak jakby confused wtedy wszyscy są.
No.
Nie no. Egzosa dostałeś, szkoda.
Nie no, Ave-, Avengers... O. Ta Caitlyn chyba serio starszy brat przyszedł, nie, nie żartuję. Bo ona zaczęła grać w grę komputerową.
No dobra. No to elegancko, tej... Może nas wykaruje.
Ale on, ale on troluje, nie? Ktoś za tego powinien spaniszować.
No nie troluję, nikogo nie ma.
No, mówię, że ktoś powinien go spaniszować za to. No dobra, jednak to, jednak nie. No właśnie.
No i, no i masz rację, tutaj Morgana sponiszowała go. No teraz czekamy po prostu na błędy przeciwników, jesteśmy tak w piździe.
Ty, a ty masz te, to Champions Queue co jest? Możesz w to grać?
No ale nikt nie gra Champions Queue, wszyscy grają in-house'y. Bo Champions Queue tam z nobami się często gra. Tak jakby nie bardzo nierówne teamy są.
W jed-, w jednym teamie się jakiś czekolad trafi, a w drugim jakiś Jankos i już jest.
No dawaj, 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 dawaj.
No Q. A Q rzucisz kiedyś? No jesa.
No i, no i... Nie no, Barona nie zrobimy z tego, bez szans.
Wiesz, że możesz rzucić Q pod R, podczas R-ki, no tutaj musisz uważać. Jesteś sam. Masz flash jeszcze? Dobra, może przeżyjesz, jak nie splashują. Q daje ci movement speeda. O! O, ale ty! Movement kota, stary!
No, ostrzu noża, ledwo co.
Oj,
O, dobra.
oj, oj, przyszedł tutaj boss, trzeba uciekać.
A Wender przyszedł?
O! O kurczaki, niezłe W. Pierwszy raz ci się udało rzucić W. Tylko na ba w bazie rzuciłeś.
Ty, ale prawie bym to zdodżował, nie?
No tak, tak, prawie seryjką przerwałeś. No, w tym momencie mogę w sumie odpuszczać bota, bo to nic się nie dzieje. Ale dobra, już, już tutaj zostań, już tutaj zostań.
Nie no.
Może będzie jakiś... Coś będzie kminione.
Może coś będą poddymiać. Oni mają trzy Drake'i, oni zaraz mają. Ale to Soul jest useless, tak?
No, no, Bra Briar tu nie ma, więc jakaś walka jak tu będzie, to jest dobra dla was. No, tylko nie wiem, czy do Illaoi możesz wejść. Chyba możesz, według mnie. O, o. R K, R K, R K, R K.
Nie mam wizji teraz.
On się pojaka, pokaże zaraz. No, jak rzucisz R K, to on ucieknie na Warda tam. No, kurwa chujnia. O, Illaoi się bije, Illaoi się bije, zobacz Illaoi, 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 Illaoi. No nie, no sam na trzy robi. Dobra.
Nie.
Jakbyś rzucił szybciej R K, to nie miałby E jeszcze tym Ezrealem.
Ty tak.
No tutaj nic nie zrobicie. No idź, idź po prostu spróbuj sfarmić coś.
Mm.
Nie wiem, czy, nie wiem, czy coś jest dostępne, ale po prostu sfarm.
No.
O, Briar na prawo.
To jest Briar. Ty, ale oni mają tu lowka, stary.
O, o, podkminiają. No jest-a. Dobra, puśnij topa, puśnij topa, puśnij topa.
Ty, ta Briar, ta Briar?
O, no, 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 no. Dobra. O kurde, ona bije.
No bo ona ma trzy itemy, stary.
No też masz prawie trzy itemy.
Ale jest... A ona jest bez erki teraz, aha.
Nie, no o co chodzi? Czemu ryb, Rybson mówi, że useless jest Briar? Why? No co pisze drużyna? Why jedenaście cztery? Napisz tak, because, because top is so bad. Napisz mu tak.
Czekaj, top is to bad. Zaraz muszę światło zapalić, bo się już ciemno robi.
No, nie żyjemy niestety w Hiszpanii czy, czy w Ameryce, co nie?
Dzisiaj jest, najkró... Dzisiaj jest najkrótszy dzień w roku chyba, nie?
Dzisiaj?
No.
No, ale jajca. To nie wiedziałem.
U mnie, u mnie śnieg pada w ogóle, nie?
Gdzie? No u mnie to padało już wcześniej. Dawaj to mi Illaoi na plecy. No już za późno. No chyba. W, W, W. Brawo! Brawo! Zablokowałeś w końcu i ona ci nie bije damage'a? Ale jaja, co?
Ej, to tak działa?
No bo ona wtedy klona robi na tobie, wiesz o tym? No i wtedy podwójny damage dostajesz tak jakby.
Wiem, wiem, wiem. Ty, tutaj ten?
No dawaj, Erko, no Erka, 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 od razu.
Jakiś coś, jakaś...
Okej, no nie ma flesza, no i leży. No jest. Weź pusznij bota, pusznij bota, bo tu nikt nie puszuje. Idź tam, odpuszuj, to weźmiesz bounty może.
O, dobra. A tam ci się tam biją.
Zostaw ich, no ty nic nie zrobisz bez erki, jesteś useless. No oni Barona teraz nie wezmą, jak, jak, jak trójkę są.
No dobra.
Bo tutaj to, to jest, to jest Aram, to jest Aram totalny. Ty może weźmiesz bounty na bocie, dużo golda sobie sfarmisz.
A ile taki coaching kosztuje od byłego zawodnika Leca?
O, nie stać cię na pewno. Z tego, co mówiłeś.
Chyba trzy złote na koncie.
No właśnie.
Trzeba się... <laughs>
No właśnie. Wysta wystarczy, no ale kanona musisz farmić.
No.
No weź bounty, weź bounty.
Nie no. Nie no, po co farmić kanona? Przecież ja gram w dżungli, to useless.
No tak, masz rację. No i lota.
A to...
Oj, no i przyszedł tutaj niszczyciel dobrej zabawy. Fira mu daj. Dobra, rip jesteś.
Nie no, przyszli Avengersi po prostu.
No tak, no gdzieś miał item. A w ogóle sól to jest. Ale w sumie ten sól jest useless. Jak, macie większą...
No jest useless.
Pinguj, pinguj im, pinguj, żeby uciekali. Ty. Lutnęła.
Ty, no ale oni tylko Lux zabili, nie? To, to, to nie wygrywają tego fightu.
No dobra, niech oddadzą, niech oddadzą, niech oddadzą. Ważniejsze jest, żeby wziąć teraz Eldera, tak szczerze. No ten Sol nie wygra im gry, a teraz z Elderem możecie wygrać grę i skomplikować.
No. Ty, a jakbym zrobił teraz tego?
Ale zobacz, co ty potrzebujesz.
Malbortiusa?
A zobacz, co ty potrzebujesz. Kliknij tab. No i ty potrzebujesz resistów czy armora według ciebie?
Arm... Nie no, armora potrzebuję. To ja bym G A zrobił.
No właśnie. No G A ku po prostu. Musisz tab zawsze klikać. Przed, przed każdą decyzją w sklepie musisz klikać tab, żeby zobaczyć, co, co jest najlepsze. Okej, bez flasha Ezreal. No możesz erkować zaraz, no. Erku, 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 erkuj!
Tylko niech mi da...
Ty musisz zrozumieć, że jak ty erkujesz, to przeciwnicy będą zawsze do tyłu szli.
To...
A na z tyłu miałeś wardy.
To nic...
Więc oni by ci weszli w wardy. No nie wiem czy...
Nie no. Niech, niech tu ktoś przyjdzie czy coś, bo ja go solo nic tak nie zabiję, jak on ma duszę.
Dobra, dobra, no, to... no jest silny, jest silny. Wydaje mi się, że mogę zabić, ale... Ale zwątpiłeś w siebie.
No jaj, jaj, jaj zabrakło.
No. Rozumiem, Pampers. No co, czekasz teraz znowu. Fajnie, jakby jakąś walka tutaj była, bo Orianka nie żyje. Generalnie Ori Orianna nie ma flesza i Ezreal nie ma flesza, musisz pamiętać o tym.
Dobra, ty, ja bym teraz zegarek tu kupił.
No, wydaje mi się, że to jest dobry moment na walkę teraz. No, no dobra, no to kup, no to kup.
Tylko zegarek bym kupił i dopiero wtedy bym poszedł na walkę, nie? Bo to, bo to może oddać.
No dobra. No i ping, dobra, wybacz już tego pinka.
Tu nie chodzi o wizję w tej dywizji, tu chodzi o...
Ale staraj się ich złapać, zobacz, może ktoś będzie łapał wave'a na topie, podejdź pod topa bliżej.
Nie, no to jest alarm, stary.
No czekaj, czekaj, no, no jest duży wave, może ktoś podejdzie tam. Stój tak pomiędzy po prostu, masz dużą erkę. Pa, jaki lale... Okej. D C K dostał, poczekajmy chwilę. Poczekajmy na Caitlyn, bo nie wygramy.
Dobra.
No co, nie łapię tego wave'a na topie? O, R K, R K, R K od razu!
O. Ole łupanka.
No, dobra, my to przegraliśmy, nie?
Jakbyś od razu kliknął R-kę, byście zabili tą Orianę.
Ej, czemu?
No ale w sumie to nie było potrzebne, bo Caitlyn nie było. No troszkę cię zbejtowałem może.
Nie wiem. K- Caitlyn to jeszcze wyklika, nie?
Może?
T F, T F.
Jak ma E? Nie no nie. No, no po prostu szybciej chciałem skończyć gierkę, wiesz?
Nie no. No. Wiem, wiem.
<laughs> Nie, wydaje mi się, jakbyś od razu kliknął, mógłbyś zabić tą Orianę i uciec. Tylko, te, trzeba, tylko musisz to tak jakby od razu widzieć.
Mm.
<laughs> O, to szybki, szybki tutaj call od czekoladka yy, pod szybkiego F F-a.
No jak?